Zaczynam od lwa, przepraszam bardzo, bym się o tamten film uciął, wyłączył i zanim się zorientowałam, zaczęłam mówić, także ten film zaczynamy od lwa. Nie pokazuję już procesu tasowania kart, ale proszę mi wierzyć, potasowałam uczciwie, wyjęłam. No i powiem Wam, drogie lwy, że no tutaj grubo, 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 bo przede wszystkim odwrócony as denarów. Nie dojdzie do skutku jakaś umowa, która według Was miała być zawarta, a jej nie będzie. Coś związanego z pieniędzmi, z finansami. To, co wpływa na stan obecny z przeszłości, odwrócony arcykapłan. I po prostu razem z tą odwróconą sprawiedliwością, to aż te karty krzyczą tutaj do mnie, że może być to czytanie w sprawie rozwodowej. Natomiast no, na pewno tak, bo, no bo aż krzyczy, ale chcę to uogólnić, czyli odwrócony arcykapłan. Utrata, co wpływa na stan obecny tego głupca, w którym się znajdujecie, że jesteście gotowi po prostu zaryzykować i zrobić coś nowego, podążyć nową drogą, nową ścieżką, coś nowego tutaj zacząć, rozwinąć, iść w zupełnie innym kierunku. Przyczyną tego jest utrata wiary w jakiś autorytet, odwrócony arcykapłan. Utrata wiary w małżeństwo, tak? Czyli niektórzy tracą wiarę w związek, więc idą sobie po nowe. Niektórzy już są w fazie procesów rozwodowych na przykład, ale no wahają się, czy składać, nie składać, wycofać, coś tu nowego zrobić. Kolejni mają na przykład prawnika, który dla nich jest autorytetem i co następuje? Utrata zaufania do tego człowieka, do tego autorytetu. Może być utrata zaufania do prawnika, może być utrata zaufania do sądu, do tych wyższych instancji, które mają wpływ na wasz los. Więc jedni pomyślą, no dobra, może zmienię sąd, drudzy pomyślą, no może zmienię prawnika, bo ja temu nie wierzę, tak? Trzecią sytuacją jest taka sytuacja, że autorytet. Autorytetem może być wasz ojciec na przykład, albo rod-, krótko mówiąc rodzice, tak? Oni mogli powiedzieć, no słuchaj, ja sprzedam mieszkanie, mówi ten ojciec, ta rodzina, a pieniądze dam tobie. No fajnie, lew się cieszy. Ale <clears throat> przemyślał ojciec sprawę, woła lwa i mówi, słuchaj, no właściwie to ja przemyślałem, ja sprzedam to mieszkanie, ale pieniądze to ja podzielę pomiędzy ciebie, lwie, twoją siostrę bliźniaczkę, i może jeszcze na syna spod znaku koziorożca, no na przykład, niech będzie, tak? No obojętnie jaki podział. No i a wy już poczyniliście plany w związku z tą sprzedażą, z tymi pieniędzmi, proszę, a z denarów nie dochodzi do skutku. No i co? No i tracicie wiarę w ten autorytet. No przecież mamo, tato, tak? Tato na przykład. No obiecałeś, no sprzedasz mi mieszkanie, ja już tu kredyt wzięłam, wziąłem, obojętnie od płci, ja już nową drogę tu mam, chcę się przeprowadzać, walizki spakowane, a ty mi mówisz nie? No i jaki tu finał tej historii, tej utraty wiary w, tej, w ten autorytet? Karty, słuchajcie, jednak a proszą, żebyście zaufali, żeby pochopnie nie oceniać. Gdyby ta sprawiedliwość była tak, to powiedziałabym, lwy, że macie w stu procentach rację, że utrata tego zaufania do autorytetu była zasadna. Natomiast jeżeli ta karta sprawiedliwości się odwraca, to już nie jest tak kolorowo. Karty sugerują, że może powinniście zweryfikować jednak to, czy macie w stu procentach rację, bo może jednak faktycznie, no ojciec zdecydował, że da wam pieniądze z mieszkania, no ale jest jednak siostra i brat, no może fakt, no nie zajmowali się ojcem, no różnie w, w rodzinach, słuchajcie, bywa, tak? Ale jednak, no wiem, że boli, ale może jednak im też się coś należy, no więc tu nie należy, e, znaczy należy majątkowym, a, a wy nie możecie utracić zaufania do tego autorytetu, bo tak naprawdę, czy ten rodzic tak naprawdę nie chciał was skrzywdzić, tak? On po prostu przemyślał, więc może nie warto palić za sobą mostów. Może ta nowa droga, owszem, ona jest do osiągnięcia, ale gdybyście zrobili to w takiej formie, jak było planowane, czyli tracę wiarę w autorytet, tracę w prawnika. No prawnik mnie oszukał, tak? Zmieniam prawnika. To ta zmiana byłaby jeszcze gorsza, finał tej zmiany byłby dla Was jeszcze gorszy, aniżeli przemyślenie. Może tak ma być, może gdzieś ja popełniłem błąd, może faktycznie ten, ten człowiek ma rację. Jakoś taki sobie zrobić, słuchajcie, o nie wiem, rachunek sumienia, czy, czy może spojrzeć z innej perspektywy, bo tu rada jest, radą jest odwrócona sprawiedliwość. Nie oceniaj pochopnie, nie oceniaj niewłaściwie i niesprawiedliwie. Jako finał mówi tak, jeżeli uprzesz się przy tej utracie zaufania do autorytetu, wkroczysz na nową ścieżkę, to rezultat może być gorszy, aniżeli byś tego nie zrobił, nie zrobiła. I to ta historia y, przyjdzie do Was bardzo szybko. Ja myślę, że to jest do końca października, początek listopada. Na listopad będziemy robić oddzielne czytania, więc myślę, że mówię tu właśnie o historii dość długo już, więc już nie klepię, o takiej historii, która się wydarzy lada moment. Jeszcze jedna, dlatego tak długo mówię, bo po prostu te karty są mocne, tak? Um, tu ktoś może mieć ochotę natychmiast się rozwieść, natychmiast złożyć sprawę o rozwód, bo nam, nie wiem, jakiś lovelas w głowie zakręcił i już tu się pakujecie, już tu idziecie. No nie, możecie, uwaga, bo ten krok może spowodować, że w tym właśnie kontekście możecie stać się obiektem krytyki z zewnątrz. Więc tu dla tych osób, które chcą rzucić rodzinę, małżeństwo i iść w stronę e, trzecią, no to tutaj daję ostrzega- ostrzeżenie, nie róbcie tego, a przynajmniej nie w tej chwili. Dobra. To to był lew, a teraz będzie panna. A teraz będzie panna. Zobaczymy, co tutaj dla panienki. Co najszybciej dla panienki się zdarzy. Co najszybciej dla panienki. Panienki, panienki, panienki. Co najszybciej dla panienek. Ajajaj, znowu ta odwrócona dziesiątka denarów. Hmm. Jakieś finansowe znowu jakieś rzeczy. Z przeszłości co wpływa? No znowu tak, dziesiątka denarów, trójka denarów. Obecna sytuacja, no nie, odwrócony arcykapłan. No ja nie mogę normalnie, no. Co jest? I siódemka kielichów, jaka rada? Karta rada, ostrzeżenie rada. No ja myślę, że ostrzeżenie tutaj bardziej. Siódemka kielichów. Znaczy siódemka kielichów jako taka pozytywna rada to mówi, to jeszcze poczekaj, tak przeanalizuj jeszcze. A jako ostrzeżenie, no nie żyj marzeniami, bo to, o czym myślisz, jest e, złudne. I znowu, i znowu tak jak u lwa, ta utrata autorytetu, ale u lwa było w przeszłości, u panny to jest teraźniejszość. Utrata wiary w autorytet. Trójka denarów. To mogą być rozmowy handlowe, słuchajcie, u Was, drogie panny.
A, i teraz tak, powiem o tej siódemce kielichów jako o kontynuacji, tak? O wyniku całej sprawie. Grożą Wam straty materialne, uwaga, i to bardzo szybko. Będ- co wpływa? Rozmowy. Ktoś pytał, tak? O finanse, radził się, no może, nie wiem, taki są ci konsultanci, doradcy finansowi, o, doradcy finansowi. I słuchajcie, może tak być sytuacja obecna, że rozmawialiście z tym doradcą finansowym. On coś Wam polecił i okazało się to totalną klapą i pudłem. Dlatego macie utratę wiary w autorytet tego właśnie człowieka, który Wam finansowo doradzał, bo poszliście po tutaj poradzić się, co ja mam z tym zrobić? No jakiś był tego finał. I teraz tak, jeżeli natychmiast nie zrobicie nic w tej kwestii, to siódemka kielichów mówi, że będziecie tkwić w takim zamydleniu. Autorytet będzie dalej was mydlił, wy udajecie, że wierzycie autorytetowi, nic się w kwestii nie dzieje, snujecie sobie piękne plany posiadania, nie wiem, willi na Bahama, a nic z tego niestety może tutaj nie dojść do skutku. Potraktujmy siódemkę kielichów jako kartę radę. Wyjdź z tego myślenia, tak? Zobacz, kim naprawdę jest ten człowiek. Prześwietl go, kto ci tak doradza. Kim on jest, czy mówi prawdę, czy nieprawdę. To może być wasz mąż, bo tu ja mówię o doradcy finansowym, ale to może być również wasz mąż. Wasz stały partner, mąż, gdzie może na, nawywijał coś i oszukuje was, dowiecie się o tym, ale będzie utrzymywał w stanie was, drogie panny, takiej nieświadomości. Wy nie, nie, jak nie będziecie drążyć, to stan mydlenia będzie postępował. Aż w końcu wyjdzie, kto to jest i wyjdą te wszystkie straty materialne spowodowane błędnymi decyzjami podjętymi na podstawie zbyt ufnej wiary w kogoś lub czyimś fałszywym um, sugestiom. W wielu czytaniach znowu pojawiają mi się karty arcykapłana, arcykapłanki. Ja pamiętam, przepraszam, że się tak rozwodzę, czytania z marca, kiedy to ten COVID cały wchodził i bardzo często tam wychodził arcykapłan, arcykapłanka, nie wiadomo było do czego to przypiąć. Potem okazało się, że działania rządowe, więc jeżeli Tak często, słuchajcie, w tych czytaniach pojawia mi się arcykapłan, to jest to znamienne dla każdego znaku zodiaku, więc dalej globalizując, mogą to być utrata zaufania do organów władzy państwowej, do mydlenia oczu i tu są pokazane straty finansowe. Nie wiem, jak się będą teraz zachowywać rynki finansowe, prawda? W Polsce, nie tylko w Polsce, ale tu uwaga, jeżeli już tak rozszerzyłam i poszłam krok dalej, to znaczy, że po coś to było. Ok, Skorpion, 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 skorpion. Co najszybciej dla skorpionów teraz w, tych czasie, w tym czasie dwóch tygodni. Co najszybciej dla skorpionów. Mm. As denarów. No, zobaczymy, jak się tutaj as denarów. Czy no, jakieś umowy, tak? Nowy początek finansowy, może nowa praca dla skorpionów. Przeszłość. Teraźniejszość. I finał. Albo rada. E, e, albo rada. Ja bym powiedziała tak, owszem, dla niektórych skorpionów, as denarów, może być nowy początek, jeśli chodzi o nową pracę. A to może być, mogło być związane z awansem jakiegoś skorpiona ze stanowiska na stanowisko. Ale rada tutaj od kart jest taka, że jeżeli przyjmiecie te dodatkowe obowiązki, to będzie Wam, kochani, dość ciężko potem się uwolnić z nadmiaru, bo wydaje się, wow, fajnie, tak, super, tutaj jesteście nastawieni bardzo pozytywnie, bo to jest przeszłość, działacie, tu jest dużo ognia, tu, tu to robicie, tu to, tu mówicie, to jesteście aktywni, ruszacie śmiało w przód, a heja, tak? Okej. I jesteście nie w swoim żywiole, w żywiole ognia, który to żywioł ognia na wskutek działania, no doprowadza, tak? No jest, działa się fajnie, są nowe możliwości, atrakcyjne. A przechodzicie, jakby te, ten żywioł ognia tak jakby mija, przechodzicie do swojego trygonu. Skorpion, rak, ryby. Królowa kielichów jest tutaj pokazana.
Czyli jesteście dla każdego dobrzy, mili, sympatyczni, obdarzacie, a pracujecie, bierzecie nową pracę, bo chcecie, działacie, macie nową pracę, nowe możliwości, bo chcecie każdemu tu zrobić dobrze, tak? A tymczasem karty podpowiadają, no jak tak będziesz dalej każdemu robić dobrze, to w końcu się sam zarobisz na śmierć, drogi skorpionie, krótko mówiąc. Więc ja nie chcę powiedzieć, że nie bierzcie nowej pracy, bierzcie. Bierzcie, ale zróbcie to rozsądnie. Weźcie, ale efekty tej pracy zostawcie sobie lub też nie bierzcie wszystkiego w stu procentach, bo, no bo się możecie tutaj załamać pod tym ciężarem, tak? Tej odpowiedzialności, nawału obowiązków, więc taka rada tu, kochani, dla Was jest. Jeżeli zaś ktoś miał już, tak, no taką robotę, która po prostu wykańczała, przybijała, dobijała od świtu do nocy, to czas tu jest najwyższy wyjścia z tej dziesiątki buław i podążenia do asa, czyli do czegoś nowego, zaczęcie, rozpoczęcie wszystkiego od początku. No oczywiście na Waszej drodze tutaj, drogie skorpiony, może stanąć kobieta, która Was kocha. Ja nie chcę już mówić, czy znak zodiaku, skorpion, rak, ryby, ale jeśli to nie Wy, to jest osoba, która obdarza Was uczuciem. I z tą osobą tu może być szansa na jakiś um, związek, o którym możecie myśleć, że będzie stały, ale sugestia jest taka, będzie Wam ten związek ciążyć jak kula u nogi, więc zastanówcie się, drogie skorpiony, czy warto, czy nie warto, tak? Ok, to był skorpion. A teraz będzie strzelec. Teraz będzie strzelec. Strzelec. I co najszybciej dla strzelca? W ciągu tych dwóch tygodni, maks trzech się zdarzy. O! A dla strzelca, proszę, w pozycji dobrej, czyli mamy dziesiątkę denarów, mamy zadowolenie finansowe. Strzelec taki osiadły, na włościach, zadowolony, taki pan na włościach, strzelec. Dobra, z przeszłości, co najszybciej. Uuu, uuu, o co tu chodzi? O, nie chcecie się kłócić. Co najszybciej. No fiu, fiu. Fiu, fiu.
Słuchajcie, powiem tak. Mamy tu pozytywną kartę, dziesiątkę denarów. Powiedziałam, osiądzie strzelec na swoich włościach. A tymczasem co? Czwórka buław i to odwrócona. I to jest niestabilność domu waszego. I teraz tak, jeżeli będziecie podążać ścieżką takich kłótni, wyrywania sobie czegoś, czy roszczenia pretensji do kogoś, do czegoś, to tym samym, jeżeli czwórkę buław potraktuję jako wynik, tak, te, tej ścieżki, którą idziecie, to doprowadzić może to również do tego, że owszem, coś tu uzyskacie, a przynajmniej komuś nawtykacie i pokażecie, jaki jest to B człowiek, ale jednocześnie zaskutkuje to utratą stabilizacji waszej domowej, rozluźnieniem kontaktów, być może utratą kontaktu z najbliższymi, ze znajomymi czy z dziećmi. I radziłabym strzelcom, żeby jednak, żeby jednak wyrwał się z tego, co go kusi i zwrócił uwagę na to, żeby przestać się kłócić, przestać wymuszać, bo rada dla Was, nie trać, nie trać stabilności domowej. No a zrujnować stabilizację domową można sobie bardzo szybko. Więc jeżeli teraz przez w ciągu tygodnia dwóch wróci jakiś stary problem, taki odgrzewany kotlet, który się wlókł za tobą, strzelcu, już od jakiegoś czasu, to nie ma sensu do tego wracać i udowadniać, że ty, strzelcu, masz w stu procentach rację, bo naruszy to twoją stabilizację domową. Więc taka jest tu moja rada. Machnąć na to ręką, krótko mówiąc. Machnąć ręką i wtedy strzelec siedzi jak pan na włościach. Jest zadowolony. Żeby nie było takiego, słuchajcie, pyrrhusowego zwycięstwa, coś za coś, tak? Udowodniliście rację, ale straciliście przy tym, przy okazji kupę kasy na przykład, albo zaufanie innych ludzi. Coś za coś. Także tu wstrzymać się, ugryźć się w język i nie odgrzebywać, nie rozgrzebywać starych, starych ran i pretensji. Dobra, a teraz koziorożec już ostatni. Koziorożec ostatni. Oj, wypadło koziorożcu coś. Co najszybciej dla koziorożca.
A jakaś tu się pokazuje królowa denarów. Możecie to być wy, ale trochę tak, tacy jacyś niezadowoleni. Jedne koziorożce podejmą decyzję o zrezygnowaniu ze skakania z kwiatka na kwiatek i wrócą do swojej stabilnej formy, bo królowa denarów to pani koziorożec, prawda? To może być wasza szefowa, która jest mm, niezadowolona z czegoś. Może z waszej jakiejś działalności, ona może ciągle niezadowolona, tak? Ale to może być żona w końcu, drodzy panowie, wasza. Niezadowolona. No, idźmy dalej. A działanie spokojne, stateczne, konsekwentne, liczenie skrupulatne. Co u koziorożca? Co dziesiątka mieczy? Żal. No to tak, no tu jakieś przykre były, e, przykre były, kochani, mm, te sytuacje. No dziesiątka mieczy to jest takie albo jak zerwanie związku, to całkowite. E, I to takie po prostu z hukiem i nieładne, z wywlekaniem brudów, ale dziesiątka mieczy to już jest koniec. Niewykluczone, że wy, kochane koziorożce, teraz jesteście niezadowoleni, niezadowolone z tego, co się stało. I jest żal za tym, co było. Obecny wasz stan, rozpamiętywanie, kurde, no kiedyś to było fajnie, jak to fajnie z nim, z nią było, tak? No po co ja zrywałam, zrywałem? Po co ja to kończyłem? Po co ja odchodziłam z tamtej pracy? I szóstka buław odwrócona. Jako, jako wynik. A myślę, że to się łączy, nie, wasze niezadowolenie i to poczucie takiej szóstka buław takiej a, niedobre wiadomości, tak? Na jakiś temat. Zasłyszane. Takie poczucie straty, nie doszło do tego sukcesu. A jako karta rada, spójrz na to, stało się co stało, dziesiątki mieczy, no choćby tutaj no, na głowie stanąć, nie da się cofnąć. Więc dobrze mówi piątka kielichów. Zobacz, skup się na tym, co masz i co możesz wykrzesać z tego, co posiadasz, z kim się widujesz, z kim rozmawiasz, co masz, może i z tych wszystkich elementów, które pozostały. Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, skończyło się, koniec, kropka.
Nie musisz odnieść sukcesu tu i teraz w trzy sekundy natychmiast. Ten sukces do ciebie przyjdzie. Tylko trzeba pozbyć się tkwienia w dziesiątce mieczy, a spojrzeć bardziej optymistycznie w przyszłość. Przecież ten w sumie blichtr czy sława, czy to jest wartość? Wielka sława to żart, książę błazna jest wart. Były takie słowa, prawda? I tak mi się to skojarzyło z tą odwróconą szóstką buław. Wielka sława to żart. Macie, macie koziorożce tyle rzeczy. Tylko trzeba by tak usiąść i wypisać. To mam, to mam, to mam. To jest moim atutem, to umiem, to mogę, to zrobię. Tego znam, tamtą znam, tu pójdę, tam pójdę. Wszystkie na plus rzeczy. Proszę mi tu szybciutko wypisać. Nie wracać do tego, co było, bo to się już nie cofnie. A sukces przyjdzie, czy chcecie, czy nie chcecie. No, może nie w ciągu tych dwóch tygodni teraz, bo to jest to, co przyjdzie najszybciej, ale zobaczymy w listopadzie. I zapraszam koziorożce na czytanie listopadowe. Dziękuję i pozdrawiam.